Cześć, ja się nazywam Pater i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale. Przyszła taka paczuszka, dostałem taką paczuszkę i sobie rozpakujemy, zobaczymy, co tam w środku się znajduje i jak to wszystko wygląda. Zapraszam was do stołu na dół. Jesteśmy już z powrotem przy stole. No i jak widzicie, tutaj jest coś w środku. Musimy tutaj ostrożnie odpakować, jak się tylko da. Mam tutaj ze sobą nożyk, żeby tutaj tego nie poniszczyć, pakowania, bo ja wiem, co tutaj jest, ale wy za chwilę się o tym dowiecie. Tutaj jest bardzo fajna rzecz, na którą długo czekałem, aż w końcu się udało. I ją mam tutaj. I jest to bardzo fajna rzecz, fajna sprawa. I poniekąd związana z kanałem. Cholera, jak coś to zapakował. Halo. Karton w kartonie. Biały nie jest dobrym do pokazywania przy moim świetle. Teraz jak do tego dojść? <coughs> W starym stylu pakowane jeszcze takim, jak to kiedyś się pakowało. No nie, jest, dobra, okej. Myślałem, że nie ma oryginalnego opakowania, ale jest. Muszę tutaj trochę tak... Wy tego nie widzicie, ale muszę trochę tego na partyzanta, bo nie wiem, jak wam tego pokazać. Eee, ale muszę trochę to tak, no tak zwanego partyzanta otwierać, bo nie chcę uszkodzić kartonu oryginalnego. Jak wiecie, ja mam jazdę na punkcie kartonów oryginalnych.
Ja już kilka razy mówiłem, że ja mam e, tak zwanego hopla na punkcie e, kartonów oryginalnych i trzymam wszystko, co potrzebne, co nie. Nawet od e, opiekacza do chleba. Nie wiem na co i po co. Okay, pozbądźmy się tego. No i tutaj ukazuje się nam jedna z lepszych. Czemu, czemu ten obraz mi się tak rozjeżdża? Powiedzcie mi. E, muszę tutaj chyba dostroić delikatnie. <coughs> E, tutaj. O, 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 o. O. I tutaj e, już wam się ukazuje trochę lepiej, jak wziąłem na, nie na auto. E, spróbuję to sam dostroić. O! Jednak bądź na auto. E, Avermedia e, Game Capture e, to jest Avermedia mm, L G X w każdym bądź razie. Zapomniałem nazwy, zamotałem się. Karton się poniszczył. Ojoj, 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 kto, kto tu nakleja naklejki? Ła, boli. Boli. Zobaczcie, jak poniszczyłem. Oła. Zobaczcie, jak się tutaj nam karton zniszczył. Auć. No i otwieramy wieczko. I tutaj nic już nie mamy. E, czekajcie, muszę jeden program zamknąć. E, tutaj nam się okazuje Avermedia. Zostawmy ją sobie na koniec. Pod spodem. Tutaj nic już nie ma. Mamy tak. Kabel e, do urządzenia. Ostrość, błagam. No. Hello, ostrość. Please. Że jak to zabiorę. Jeszcze muszę to zabrać. No co jest z tą ostrością w tej kamerce? O. Zaraz wam pokażę.
O. No i gubi ostrość. Jest to kabel zasilający z U S B trzy kropka zero <coughs> potrzebny do e, odtworzenia, e, w ogóle uruchomienia całego urządzenia. Drugą rzeczą, która tu jest dość ciekawą, jest kompozytowy, komponentowy, czy jak to tam nazwać, kabel e, do PlayStation dwa, PlayStation trzy, PlayStation, bo możemy podpiąć pod to PlayStation dwa, PlayStation trzy, no i P S jeden. Tutaj mamy jeszcze zapakowany, wow, nikt tego nie używał. Ciekawe, czy brandowany jest, ale raczej chyba nie. Kabel H D M I. Mam nawet ten kabel oryginalny, albo nie. Jeszcze zapakowany jest do swojej Avermedii, którą miałem, którą używałem do tej pory. Właściwie to jest druga moja Avermedia w kolekcji. Ta skrywa, przetwarza, przesyła obraz z konsol do komputera, a tamta tylko nagrywała. No i tutaj mamy znowuż kabelek taki mikro U S B, mi, mikro U S B do komponent. Jest to bardzo fajny kabelek, bo można tym kabelkiem sobie tutaj podłączyć, czy to Xboxa, jeżeli byśmy mieli starszą jakąś wersję, PlayStation trzy, chociażby PlayStation dwa, PlayStation jeden. Jest to bardzo fajna opcja dla osób, które korzystają z takich rozwiązań. Możemy tutaj podpiąć chociażby Nintendo Wii, które nie posiada wyjścia H D M I, tą opcją. No i tutaj mamy kabel jack-jack do podłączenia, jeżeli chcielibyśmy jakieś audio tutaj wyprowadzić, sobie to otworzę, bo to będzie najprawdopodobniej, nie wiem czy potrzebne, ale lepiej to wziąć sobie, otworzyć. No i tutaj mamy kabel jack-jack do podłączenia audio. Oryginalny Paragon też tutaj jest dorzucony w razie coś. No niestety nie pokażę wam. Ale czekajcie, ekspozycję jeszcze mogę, nie? O, o. Będziecie widzieć.
Tyle ktoś pierwotnie zapłacił za to. Ja e, właściwie to dostałem, więc e, ceny nie mogę, nie znam jej, ale w okolicach czterystu złotych mniej więcej tyle chodziło w ostatnim czasie. No i tutaj sama ulotka, e, tutaj już ekspozycję możemy troszkę zwiększyć, gdzie software wgrać, gdzie software ściągnąć. E, no i L E D info. Książeczka, która moim zdaniem jest bez sensu. E, książeczka, w której praktycznie nic ciekawego nie mamy. Śrubka. Ona zaraz wam pokażę, do czego jest. I tutaj Live Gamer Extreme, kolejna instrukcja. Więc wkładamy tę instrukcję, wkładamy informacje o L E D-ach, kabelkologię. I teraz zajmiemy się czymś, co jest naprawdę, naprawdę ciekawe. No i tutaj mamy same urządzenie. Troszkę wierzchnia warstwa jest porysowana, ale to niczym nie przeszkadza w użytkowaniu. Poza tym urządzenie wygląda ok. Wiecie, to jest plastik taki taniej jakości, to jest taka pleksa taniej jakości, więc ona zbierała bardzo ryski. Trzeba się uważać. Tak samo jak Xbox One czy PlayStation cztery Fat też zbierają tutaj dość dużo. O, zbierają dość dużo tego. No i tutaj możemy to sobie otworzyć. Po otworzeniu mamy taką klapeczkę, którą możemy sobie ją wyjąć, wy-, wyrzucić nawet, jeżeli komuś by przeszkadzała. I tutaj możemy sobie zmienić tą etykietkę na na przykład, nie wiem, swoje logo, swoją jakąś coś. No i tutaj możemy tutaj po prostu użyć tego wszystkiego. Na tyle mamy wyjścia H D M I, tutaj od waszej strony mamy wyjście U S B trzy zero, wyjście komponent. Jest to bardzo fajne wyjście z tego względu, że możemy sobie tutaj tym wyjściem, tak jak mówiłem, podłączyć PlayStation trzy, starsze jakieś wersje konsol. Widzicie? Nie widzicie. O, rzecz ta kamerka to jest cudo techniki normalnie. O. Mamy H D M I out od waszej strony, wezmę tak. H D M I out, czyli wyjścia, H D M I wejścia, komponent na, tak jak mówiłem, ten kabel, który widzieliście, no i U S B trzy jeden do komunikacji z komputerem. No i tutaj na przodzie jedynie co mamy, to diodkę powiadomień, e, pracy tego urządzenia.
No i tak się prezentuje cała e, Avermedia Live Gamer Extreme. I jest to bardzo fajna opcja. I tutaj mamy zapasową śrubkę do niej, e, do wkręcenia w razie nam się by ta zgubiła. Ale lepiej to wygląda z nią e, niż z taką małą śrubką, e, która <laughs> no <coughs> sorki, e, nie wygląda zbyt fajnie. Włóżmy sobie to. Ok. I tak to siedzi. Tutaj sobie to zamkniemy. Ja tutaj coś pomyślę, żeby było sensownego. E, ciekawe, czy takie klapki można dokupić, bo jakby można było tę klapkę dokupić e, oryginalną, e, to bym chętnie ją kupił. Bo troszkę jest porysowana. Chyba że ma jakąś folijkę w górze. Ale nie chyba. Nie no, raczej nie. Więc mm, tak wygląda cały unboxing e, Avermedia Live Gamer Extreme. E, będą się pojawiały teraz materiały dzięki niej. E, będą się pojawiały materiały z konsol. Będą jakieś może live'y z konsol. A, jeszcze na przodzie, żeby wspomnieć, to tutaj mamy audio mix do... Jeżeli chcielibyśmy tutaj podpiąć słuchawki, mikrofon e, i na żywo z tego nadawać, nie z komputerka. To jest bardzo fajna opcja. I tak wygląda cała Avermedia Live Gamer Extreme. Jest to bardzo fajna Avermedia, jedna z lepszych. Teraz jedynie Live Gamer Extreme dwa jest, przebija. Daje praktycznie bezstratne opóźnienie, bezstratny sygnał do podglądu w naszym komputerze, więc tutaj fajnie jest używać tego i bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajnie się z niej korzysta i dzięki U S B trzy zero, które jest szybkie, możemy tutaj sobie dobrze bez użycia zewnętrznego monitora korzystać. Jest jedną z lepszych nagrywarek zewnętrznych, do tej pory najlepszą nagrywarką zewnętrzną była, za sprawą, że Avermedia wypuściła następcę, czyli L G X dwa, to tutaj mamy, no jest jakby na drugim miejscu. Wiadomo, karty przechwytujące, które możecie zakupić, są dwa rodzaje. Jedne to są na U S B trzy jeden czy trzy zero, tak jak w moim przypadku, a są takie karty, które możecie podpiąć pod P C I i wtedy używać w komputerze jako mm, kartę, którą macie przypisaną do danego komputera. Taką to możecie sobie wziąć do znajomego i u niego sobie zgrać obraz z jakiejś gierki, czy na jakieś eventy, chociaż są alternatywy, że możliwość zgrania sobie na kartę pamięci, e, takie małe Avermedie, czy no w sumie Avermedia, bo z Elgato nie mamy konkurencji w tym, w tej kategorii. E, no ale tutaj e, jest to jedyna taka możliwa Avermedia, która naprawdę, naprawdę jest świetna i godna polecenia. To by było na tyle w tym unboxingu. Testy tej Avermedii się pojawią w niedługim czasie, jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, ale mam nadzieję, że spodobają Wam się materiały z konsol, które będą dzięki temu urządzeniu mogły się pojawiać. To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was też do linków w opisie filmu, czyli do strony ideashirt i CupSell, do mojej strony, do innych filmów na moim materiale i widzimy się w kolejnym unboxingu, ale tak i również w innych materiałach na moim kanale. Cześć! Ja wam tutaj pomacham, bo nie mam jak odwrócić kamerki. Pa, pa!